Dzisiaj ostry sos z nutą tamaryndową. Użyjcie go do przekąsek lub do dań z grilla. Będziecie zachwyceni, gwarantuję. Zaczynamy od 100-gramowego pomidora, którego kroimy na mniejsze części i wrzucamy do pojemnika blendera. Jedną ostrą papryczkę chili kroimy i dodajemy do pojemnika blendera. Dwa ząbki czosnku obieramy i drobno kroimy. I siup do pojemnika. Pora na cytrynę, dokładnie na sok z połowy cytryny. Oczywiście wyciskamy. Czerwoną paprykę, a szczegółowiej połowę czerwonej papryki, kroimy na mniejsze kawałki i dorzucamy do pozostałych składników. Dodajemy 3 łyżeczki pasty tamaryndowej. Potrzebujemy jeszcze kolendry, którą dodajemy, wciskając do pojemnika blendera. Doprawiamy jedną łyżeczką kuminu, jedną łyżeczką soli i połową łyżeczki czarnego pieprzu. Wszystko blendujemy dokładnie. Później możemy przełożyć, a jak potrzebujemy przechować, to przechowujemy w lodówce. I gotowe. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie proszę kciuka w górę, subskrybujcie kanał i komentujcie. Do zobaczenia.